To to ma być wesoła, optymistyczna pieśń. Proszę śpiewać optymistycznie w tej chwili. Proszę bardzo.
Proszę bardzo, jedziemy. Sto lat, za twoje zdrowie wznoszę toast. Na stole panienka goła, na płycie cipek zawsze miałeś fioła. Nie jesteś sam, ktoś woła. Jedna setka! Znamy się dwadzieścia jeden lat, czyli od dziecka. Pestka, na pochybel za twoje zdrowie. Pij człowieku wódkę i ruchaj dziesiątki kobiet, urodziny twoje. Jedna wielka orgia, upalony do nieprzytomności. Ta historia napisała się sama, my będziemy pić do rana. Skrzynka wódki, trzy kartony szampana. Sponiewierana, nie jedna mało lata. To to chyba znam, a chyba obca jest tamta banda pijaków, narkomanów, seksualnych zboczeńców, nastukanych szparek, ulizanych młodzieńców, pacjentów, po kilku na jednego suta, a takomu i na ma...